Fiodor Czerkaszyn z nami przed galą w Nosalowym Dworze w Zakopanem. Przed tobą pierwsza walka o pas. Ty zawsze podkreślasz, że walka jest dla ciebie świętem, ale tym razem to nie będziesz przesadzał, jeśli tak powiesz, bo faktycznie jest to walka o dużą stawkę dla ciebie.
Duża stawka, duża motywacja. Oczywiście już podchodzę do tego z taką głową już inaczej. Tak, nie to, że święto, święto, już po prostu taka, takie poważne podejście, gdzie naprawdę jestem gotów do tej walki mentalnie i fizycznie. Cieszę się, że w ogóle jest taka możliwość. Kolejny raz w Zakopanem, to też już szczerze powiem jak dom. E, tyle kibiców, cieszę się, że wszyscy dojeżdżają, kibicują, więc e, dla mnie ważna walka, jestem nastawiony, także nie mogę się doczekać tak naprawdę.
Mhm. Powiedz, jak ty się czujesz w ringu z tymi mańkutami, bo ty też czasami lubisz zmienić pozycję. Jutro będziemy to oglądać, czy raczej będziesz trzymał się standardowej? Czy zobaczymy?
A zobaczymy, ponieważ to zawsze wiesz, jak to jest w walce. Na przykład nastawiamy się na jakiś plan, patrzymy na przeciwnika, na filmikach on boksuje w takim stylu. Wychodzimy do ringu, jakaś akcja czy coś, zmienia się od razu ten plan, więc zobaczymy. Jak boksować z Mańkutami, w sensie pytasz, jak... Daję radę, tam jakoś mieliśmy te sparingi fajnie, trochę też doświadczenia nabrałem się.
Mhm.
Ostatnia walka przecież też była z Mańkutem, ale każdy przeciwnik jest inny i wiadomo, różne style. Styl robię walki, tak.
No wydaje mi się, że ten, ten mańkut będzie trochę bardziej wymagający niż poprzedni.
Tak, oczywiście, że tak. I tutaj się na to nastawiam. Jest doświadczony, widać, że, że jest w formie, ostatnie walki wygrane, więc nie mogę się doczekać.
Mhm, no tak docelowo, ty już tam widzisz tego Carlosa Adamesa, który ma ten pełnoprawny ma pas.
Nie, no szczerze powiem, naprawdę skupiam się. Ja wcześniej też tak pytali, zabiegali się wszyscy naprzód, więc chyba trzeba dać z tym spokój, ale w sensie oczywiście ja oglądam tych mistrzów, wiem, kto jest mistrzem mojej wagowej kategorii i oczywiście oglądam i wiem, gdzie idziemy, także oczywiście bardzo bym chciał wygrywać wszystko po kolei i dojść do takich walk.
Mhm. Przygotowania, wszyscy ostatnio mówią w Knockout Promotions bez żadnych kontuzji, tak więc chyba jakaś dobra aura nad wami czuwa.
No w końcu, <laughs> bo cały czas coś, kontuzje, to, tamto, natomiast tym razem, tak, tym razem naprawdę nie ma co, na co narzekać, wszyscy zdrowi, jesteśmy gotowi, cała ekipa jutro jedzie po zwycięstwo.
Ale tym razem jest okej, prawda? W ogóle wydaje mi się, że ta walka dla ciebie przychodzi w dobrym czasie. Masz dobry rytm startowy, dwa zwycięstwa w tym roku. Widać, że wyglądasz dobrze, waga zrobiona, ale nie jesteś wysuszony.
Tak.
Wyglądasz naprawdę dobrze, chyba sam się dobrze czujesz.
Sam się dobrze czuję, tak, dużo pracuję ze swoim teamem, jakby pozmieniałem niektóre rzeczy, e, dopasowuję to wszystko do siebie, żeby komfortowo się czuć i rzeczywiście widzę, że to się sprzyja, ponieważ mam też jakieś swoje doświadczenia i czasami już rozumiem, ktoś mi coś próbuje wcisnąć, to już czuję, że to jest, nie, to nie gra po prostu, tak, i dlatego teraz mi się wydaje, że tak jak powiedziałeś, że rzeczywiście jestem na dobrej drodze, tak, widać, że e, też się rozwijam i ta walka to naprawdę dla mnie dużo znaczy, także cieszę się.
Mhm. Jutro czekamy na koncert boksu w twoim wykonaniu.
Oby wszystko się ułożyło, także trzymajcie mocno kciuki i do jutra. Pozdrawiam.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Dzięki.